Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Co to jest klasa ograniczania energii? Jest to parametr, który dotyczy wyłączników nadmiarowo prądowych, w skrócie M C B, oraz wyłączników różnicowo-prądowych z wbudowanym członem nadmiarowo prądowym, tak zwanych R C B O. Parametry, jakie musi spełniać wyłącznik M C B oraz R C B O, aby mógł być oznaczony klasą ograniczania energii, określa norma I E C sześćdziesiąt osiemset dziewięćdziesiąt osiem myślnik jeden. Klasę ograniczenia energii oznacza się na aparatach M C B oraz R C B O cyfrą umieszczoną w kwadracie pod jego znamionową zdolnością zwarciową, czyli cyfrą umieszczoną w prostokącie. Zobaczcie, tutaj mamy to oznaczenie. Cyfra sześć tysięcy w prostokącie to jest znamionowa zdolność zwarciowa tego wyłącznika M C B, a cyfra tutaj w kwadraciku to jest najwyższa klasa ograniczenia energii przez ten aparat w przypadku wystąpienia zwarcia. To samo mamy tutaj w R C B O w tym miejscu oraz M C B jednofazowym tutaj. Klasa ograniczenia energii trzecia zapewnia najniższy możliwy przepływ energii przez obwód elektryczny w przypadku wystąpienia zwarcia, zapobiegając poparzeniom osób oraz uszkodzeniom otaczającego sprzętu. Przy obsłudze tych aparatów niebezpieczne są sytuacje związane z wystąpieniem zwarcia. Wyłącznik zadziała automatycznie. Efektem będzie zanik napięcia zasilającego całą instalację w obiekcie lub jej część. Osoba przebywająca w mieszkaniu często nie sprawdza, jaka była przyczyna wystąpienia zwarcia, tylko załącza wyłącznik M C B, unosząc dźwignię do góry na istniejące zwarcie w obwodzie. Wyłącznik zadziała natychmiast, ponownie wyłączając zasilanie. W tym przypadku przez ten aparat płyną prądy o dużej wartości. Wewnątrz aparatu pomiędzy układem stykowym powstaje łuk elektryczny, którego produkty w postaci gazów i cząstek metalu pod dużym ciśnieniem i temperaturze około tysiąca stopni Celsjusza są wyrzucane do jego bezpośredniego otoczenia przez szczeliny aparatu, które znajdują się też w okolicy dźwigni załączającej taki aparat, gdzie może znajdować się ręka osoby załączającej M C B lub R C B O i może dojść do poparzenia. Dlatego wszystkie wyłączniki nadmiarowo prądowe M C B oraz wyłączniki różnicowo-prądowe R C B O stosowane w instalacjach elektrycznych muszą spełniać wymagania normy I E C sześćdziesiąt osiemset dziewięćdziesiąt osiem myślnik jeden, czyli zapewniać najwyższą możliwą klasę ograniczenia energii w przypadku wystąpienia zwarcia. W tym przypadku jest to klasa oznaczona cyfrą trzy. Jeżeli film się spodobał, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, daj lajka, a tymczasem trzymajcie się do następnego. Cześć!